Pracujemy, żeby mieć diamenty. Rzucę je na ścianę i na zęby. Rzucę na nadgarstki i na szyję. Designerze na mnie jak nuty na pięciolinie.
I zapal.
O, to fajnie wygląda. Małe buchy. No to co, chłopaki, ja do przodu, bo największy jestem. Wszystko nagrywaj, kurwa, a Sebastiana twarz najbardziej nagrywaj.
Nie nagrywaj mnie bez maski, nie nagrywaj mnie bez maski.
Git.
Nikt nie dozwoli się, nie mogę na to pozwolić. Robię rondo włosy w tył, wyglądam tak jak
To się stań tam, bo one będą fajnie sobie szły.
That's pretty cool if you asking me. Bugatti nobody roll. Cutting back at the candy roll.
Chodził w kratkę, dla mnie to chuja warte. Jak pisałeś kartkówki, pisałem Huntem.
Need for Speed. Nie wziąłem bluzy żadnej.
Nie mogę na to pozwolić. Robię rondo włosy w tył, wyglądam tak jak Sony. Monte Carlo, Gorilla Glue, gelato wchodzi bardzo.
Ciupkę w lewo, o tu stój.
Chłopaki się dzisiaj na jachcie bawili.
Odjeżdżaj teraz. Nie trafiacie we mnie tu w ogóle.
You know you look so good, look so good.
Bo tak trochę tego basu to więcej tak niż
Samochody jak Monte.
Nie działa.
Teraz chyba jest nawet głośniej niż było.
Nie ma sensu nawet robić zdjęć.
Tutaj wlatuje, o, jakiś trzeba jeszcze tutaj ten napis zrobić.
Z góry mamy tu na całe miasto.
Tak, te co mamy jeszcze, jak przecież mamy z Juraty jeszcze, jak ja nagrywałem Eviva L'Arte.
Telefonem czy z tych VHS-ów? A, ty mówisz o tych nagraniach.
I połączyć na przykład wrzucić to, wrzucić to, wrzucić jakieś rzeczy, jak ja byłem w studio teraz, jak byliśmy dzisiaj z tego, wiesz co chodzi.
Witam serdecznie, jak tam?
Oni coś kręcą. Proste, że kręcimy. Ja! Moja była ma dzieciaka, szkołę tańca, życie marzeń, druga całe życie uczy się, zaraz będzie lekarzem.
Moja była ma dzieciaka, szkołę tańca, życie marzeń, druga całe życie uczy się za...
Ej, czemu ja to otworzę? Na wakacjach mam przed oczami, szczególnie te...
2 minutes no drugs.
W ustach każde kolejne słowo dzikie jak czarny mustang.
Ładne to jest i takie bardzo opisowe, takie, wiesz co chodzi?
Ładne. No.
Tylko viva l'arte, bez tego nic nie warte. Życie prawie tak jak nierealny sen. Pokazuje mi, że nie mogę być pewny, ale te dźwięki są mi niezbędne jak tlen. I dobrze wiem, że to ostateczny werdykt. Viva l'arte, viva l'arte.
Faktycznie.
Czyli jednak.
Ja pierdolę.
Real shit.
Nie,
Podśpiewaj to.
Czasem gram to forte, forte, potem piano, żebyś krzyczała głos.
Tu już mocniej.
Dobra, to zrobię tak,
Tu już mocniej, no.
dobra, nie chcę mi się tłumaczyć.
No tak, nie ma co kurwa nie kończyć, bo później będzie.
Nie ma co, mordki, nie ma co. Chujów sto.
What the fuck?
Ja mam w chuju te wszystkie influencerki i tak dalej.
Życie prawie tak jak nierealny sen. Pokazuje mi, że nie mogę być pewny.
Każdy z nich to mój styl, Moja suka jest bimbo, a mój pieniądz on go, on go, go. Drip trochę pęki, nowy Benz, tak pewnie umrę willą. Racja, całe jebane życie W trawie jest za dużo węży, czekają tu na błąd.
Gdzie pod prąd? Kolejna.
Wzięła się
Nie wiadomo skąd.
Wcale nie chodzi o hajs, ale chciała, żebym wybrał ją. Okej. Inni money mo, okej. Nie, serio, nie wiem co wybrać, mam taki sam skok. Yeah.
Zły dzieciak, robię to, czego nie wolno.
Zostawiłem na ulicy pół życia, dzisiaj czuję
Wychodzą.
Tylko nie dbamy o PR, chodzę całą hordą. Nowa mesa drzwi Naruto mała, nikt tu nie jeździ
Hondą. Spokojnie.
Spokojnie, spokojnie.
O czym wy gadacie? Słabe głowy.
Przybył na bramkę na szoferie. No to taki sex tape można nagrać, nie?
Taka jest twoja. Kurwa, bramka jest kurwa.
Lubię jak przede mną nago klęczysz, lubię jak pode mną głośno jęczysz. Jedna rzecz jest tu dla mnie zagadką, kto cię nauczył tego 17-latką? Jak łzy sperma spływa po policzkach. Twój krzyk, bo dostałaś
Dawaj na chudzia, rozpalamy tego bucha.
Masakra.
Już pół tego blanta spaliłeś?
Mhm.
Wierzę, wierzę.
No.
O, tam jest papuga.
Tak, to są papugi. Ej, to są papugi bez kitu.
No i widzicie? Wierzycie. Witam Państwa tu. Budujemy się ogólnie. W budce. Widoczek na mieścinę. Każdego ranka móc zarzucić.
A weź trochę w moją stronę! Kurwa, nie słyszy. Ogólnie to marzyłem o tym wszystkim.
Tak? Spełniło się?
Mamo, to wszystko dzięki tej aplikacji. Chcesz zarabiać 10 tysięcy miesięcznie? Napisz do mnie.
Rio.
Znowu wyjazd, kolejna delegacja, długie trasy, mej pracy satysfakcja. Dziś nad morze, zaś jutro Zakopane, patrzę w notes, na dłużej tam zostanę. 2 dni w Gdańsku, następne 4 w Łodzi, dzień w Poznaniu, na pewno.
No nie zaszkodzi, weekend zleciał za szybko w autostopie.
I repem wszystko.
Co robiłem? Być może kiedyś powiem, gdzie strona, tam żona. Cóż mam poradzić na to, że gdzieś się nie zjawię, choć woła za mną tato.
Ale nie mogę oczu otworzyć na razie stąd.
Cześć! Cześć!
Patrz.
Co mi się... A to mi zajebiście tak ciemno, u ciebie jeszcze bardziej? Nie wiem.
Tam to dopiero kontemplacja, wyciszenie. Ja pierdolę. Byłem tak głęboko normalnie w śnie, że nie wiem. Cześć, jaki dobry widok. Co to jest w ogóle?
Wstałem przed zachodem słońca. Przed wschodem, przed wschodem.
Przed zachodem słońca? Naprawdę?
No, ja wstałem od 7 nie śpię.
I nie śpisz od tego momentu?
O nie, już z flexerem ten zdążyłem pogadać, już załatwić wszystkie sprawy, GoPro już ogarnąłem, chodziłem sobie.
Oj, się wyspałem, będzie się super.
No. Już nawet zdążyłem zajarać.
Bucha jarałeś już?
Tak, no. <laughs>
To głupota z rana.
Może i tak.
Splash, splash, splash. Champagne poppin'.
Oj, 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 outside.
Nie celuj mi w twarz. Champagne poppin'.
O co ci chodzi tam z tyłu?
No bo mam fajny filmik, który wrzucam. Macie, zobaczcie sobie. Proszę.
Biegnę.
No, dawaj.
Zawsze kremik. Nigdy suche rączki. Jak masz suche ręce, to ode mnie. Idę w tej koszulce Do Wheels Not Drugs, podbija do mnie. Patrz na mnie. Ooh, you look good. I tak. You want some? I got weed, I got hash, I got wszystko, co tam masz. Haha. Mordo, to jest życie. Z mocą. <laughs> Ale wjazd, ej, nagraj to, pokaż jeszcze raz. Patrz.
This is Bruno. We don't give a fuck, man.
Tak.
Ktoś pytał, jak się masz, jak się czujesz, ktoś z kim w wojnę grasz, wyczekuje ktoś, kto nocami ulicami, tramwajami, pod okno mnie, gdzie spotyka mnie.
Ale poleciał, ale poleciał! Uwaga,
Życie, wiosną, zimą,
Winowatym śmiechem.